Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho, gramy w World of Warships. Mamy potyczki na okręty szóstego tieru 3 na 3. Zobaczymy tym razem, jak nam pójdzie. Gramy okrętem Andrea Doria. Tym razem same pancerniki tylko są dozwolone, więc może nie będzie aż takich jaj jak poprzednio, tylko że no, jak znam życie, to będą same niemieckie pancerniki. A moje to co ja, że ja biorę Andrea Dorię, to może być lekki masochizm. Szczerze mówiąc. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobra.
Natale con i tuoi, Pasqua con chi vuoi. Sono felice che tu abbia deciso di passare questi momenti con me. Saltiamo le feste!
Ja bym sobie wziął dwa naprzód.
Cosa dovrei fare?
Z kim ja tutaj jestem? Friedrich, oczywiście Niemiec i Mutsu, Japończyk. Jeszcze trochę.
Forze nemiche individuate.
Mamy Normandię. Tu są przeciwnicy. To są pancerniki, więc ja kurde chcę się przezbroić. SAP, pociskami SAP to ja za bardzo nie za bardzo co do nich tutaj robić.
No moi starsi sojusznicy tam płyną do przodu, więc może ja też popłynę. Mamy spuso. Czy mogę do jednego z nich strzelić? Nie mogę. Jeden z naszych nie żyje. To jest półoso, więc on raczej wiele mi nie zrobi.
Stiamo vincendo! Bella!
No.
Rimangono solo 5 minuti.
Kurde, ten przeciwnik, to ten sojusznik to może mi ten...
La torretta principale è stata colpita duramente.
Do widzenia panu. <laughs> W takich sytuacjach RAM jest jak najbardziej ok. Miałem jednego sojusznika i wiecie, ja mogłem się poświęcić i rozjechać tamtego Fuso, no bo to i tak byśmy wygrali, no bo został jeden żywy mój sojusznik, tak? A miałem gościa praktycznie centralnie przed dziobem, więc po co było się bawić w strzelanie, jak można było go po prostu <laughs> staranować? No, jak najbardziej. To co, gramy jeszcze raz? Tym razem pewnie przegram. Zobaczymy. No. A mamy Friedrich, Repulse. Repulse to jest podobno obrzydliwy <laughs> okręt. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Renown, Repulse i Queen Elizabeth. Problem jest taki, że to są brytyjskie pancerniki. To może nie być sympatyczne. Dlaczego ja mam engine boost?
Facciamogli vedere di cosa siamo capaci. E dopo la battaglia ci mangiamo il panettone di mia madre.
Cosa dovrei fare? Buona fortuna a tutti! Grazie. Forze nemiche individuate.
O, tu jesteś.
Corazzata nemica individuata.
No skoro on jest taki, kurde, uprzejmy, tylko ja nie chcę, nie wiem, czy ja chcę tutaj się pchać. Ja mogę się wycofać stąd i odciągnę ich uwagę po prostu. A w tym czasie moi sojusznicy będą,
Andiamo a fuoco!
no, brytyjskie
Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
dostał w cytadelę. No, Overpen na przykład, naprawdę.
Urrà! Abbiamo quasi vinto! Regali per tutti! La corazzata nemica sta colando a picco!
Nie chcę wypływać za tej wyspy, kurde, bo tam jest ten Renault. No problem jest niestety taki, że my to, kurde, przegramy. Bo ten, nie wiem dlaczego on...
Vincendo! Bel lavoro! Contano tutti su di te. Puoi farcela! Rimangono solo 5 minuti!
Dobra. Skoro tak ty chcesz, to idziemy na ten.
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
La torretta principale è stata colpita duramente!
Przegrałeś, gościu. O kurde, popatrz. Uciekł mi. Ach! Mało brakowało, abym trafił go tym. Mogłem bardziej skręcić, to bym w niego trafił, rozwaliłbym go tym taranowaniem i wygralibyśmy. No niewiele zabrakło, kurde, niewiele. Źle oceniłem, on w ostatniej chwili przyspieszył. I to był problem. Dlatego ja tam minimalnie, kurde, minimalnie go przepłynąłem obok niego. Myślałem, że jeszcze w ogon ten, w rufę mu uderzę, ale nie. Niewiele brakowało, kurde, naprawdę niewiele brakowało. No ta Queen Elizabeth zatopiła wszystkich nas trzech. Ewidentnie gość był dobry. Ewidentnie gość był dobry, no. No główną baterię mi uszkodził. Nawet nie zauważyłem kiedy. Niewiele brakowało. Mogłem to wygrać. Wystarczyło, żebym skręcił tam w ostatniej chwili. Trafiłbym go. Jakbym skręcił ostro w prawo pod sam koniec, tuż przed taranowaniem, trafiłbym go jak nic. Na 100%. Wydawało mi się, że jeszcze uderzę go w ruchwę, że zdążę. Bo to jest Andrea Doria, to jest relatywnie szybki pancernik. Ale on jeszcze schrzanił. To było kurde mądre z jego strony. To mu trzeba przyznać, że on tam płynął powoli, powoli, powoli i w ostatniej chwili nagle zaczął przyspieszać, a ja tego nie zauważyłem, tak? I stąd na tym i w tym momencie przegrałem. Że w tym momencie, kiedy nie zauważyłem, że on przyspieszył.
Mogłem go ten, jakbym go staranował, wszyscy by zginęli, ale my mieliśmy przewagę punktową w tym momencie. Widzieliście, tam było 600 punktów dla nas i 300 z hakiem dla nich. A jak wszyscy z obu drużyn zginą, to wygrywa ta drużyna, która ma więcej punktów, czyli my byśmy wygrali. Jakbym udało mi się jego staranować, ale on wiedział o tym. On wiedział, co ja chcę zrobić. Zorientował się, że ja chcę go staranować. No jest jak jest. Odbierzemy sobie na kolejną skrzynkę. O! Dwa kontenery dostałem. Dobra, to otworzymy sobie wszystkie. Coś takiego dostaliśmy. I co tym razem dostaliśmy? 300 stali dostaliśmy. Zawsze ładnie, zawsze fajnie jest te 30 stali? Co? Oni mają, kurde, widzę tutaj problemy z tą warstwą graficzną tej gry. <laughs> No tutaj nie ma ten, bo ja zbieram tutaj na ten talent. Na kamuflaż. Minus 10%. I jak dostanę to 1,3, no 12 km wykrywalności będę miał. Wtedy. Przynajmniej Andrea Dorią, no bo jak uda mi się wyższy okręt odblokować. Ja widzę, że tutaj okręty ósmego tieru fajnie jest zastawiać, wiecie? Zaraz. Ja chciałbym zobaczyć w amerykańskich tych ósmy tier to jest Colorado. Nie, siódmy tier to jest Colorado. Ja Kansas mam ósmy. Mogę nim w sumie pływać na tych, na... Szósty to jest New Mexico. Mógłbym to Colorado kupić w sumie.
A to Andrea Doria. No dobra. To była potyczka. Raczej nie będę więcej grał tego trybu. Chociaż akurat całkiem fajny jest. No niewiele brakowało, kurde, żebym wygrał o tą ostatnią potyczkę, wiecie? Naprawdę niewiele. Ten jeden moment, kiedy nie dostrzegłem, że on przyspiesza. Jakbym dostrzegł, wziąłbym, skręcił ostro w prawo, trafiłbym go. Na 100%. Dostałby. Bo widzieliście, ile tam zabrakło? Ile on ma w ogóle czas przestawienia steru? Andrea Doria. 10 sekund. Tylko co to... No dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek. Skomentujcie na dole. Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach World of Warships.